Hej, pokażę Wam, co dzisiaj przyszło do mnie z Avon. Jest to zamówienie po Black Friday, więc jest ono dosyć spore.
I've been around, but I can't get you out of my head. Try to stray, try to forget, but the thoughts, they seem to drown me instead. I've always wondered what it takes to fill this empty.
To są wszystko w zasadzie kosmetyki dla mnie i dla mojej mamy. Więc tak. <sighs> Zacznę od zestawu, który jest zestawem z awokado, przepraszam. Jest to balsam do ciała, płyn pod prysznic oraz szampon z odżywką. Następnie jest bardzo duży żel, to znaczy, przepraszam, to nie jest żel, tylko to jest balsam do ciała z tymi orzechami makadamia. Następnie z takich pielęgnacyjnych rzeczy jest balsam dla mnie. Bardzo mi się kiedyś podobał, miałam go i chciałam jeszcze raz go mieć. I on był w zestawie z kremem do rąk. No i następnie mamy tutaj, to też był zestaw, szampon wraz z odżywką. To też było w zestawie promocyjnym. Jak się kupowało 4 rzeczy, to wychodziły 40% taniej. Miałam jeszcze okazję wzięcia tuszu do rzęs oraz tego małego serum w takiej formie promocyjnej. Jak się robiło zakupy chyba za 100 zł, to ten zestaw był za 10, więc też skorzystałam z <laughs> okazji i wzięłam. No i zostają nam w sumie perfumy, bo na perfumy też było 50% rabatu, kiedy kupowało się w określonych dniach. I tutaj muszę przyznać, troszeczkę zaszalałam, bo dla siebie kupiłam Today, Tomorrow, Always, duże, bo 100 ml. Był też zestaw Little Black Dress Lace, 50 ml i balsam do ciała, więc to też sobie, to w zasadzie moja mama zamówiła na prezent dla koleżanki.
Na prezent dla taty na święta mama wymyśliła, że kupimy takie perfumy Black Sweat Secret. Mam nadzieję, że będą ok, bo na karteczce ładnie pachniały faktycznie, natomiast nie wiem, jak będą w rzeczywistości. Dla siebie mama wzięła Rare Onyx. Mi się one też bardzo, szczerze mówiąc, podobały, więc mam nadzieję, że będą ok. I ja dla siebie wzięłam też to Imari Queen. To są chyba jakieś nowe perfumy, bardzo mi się podobały i szczerze powiedziawszy, one mają jakiś zapach jeżynowy, co mnie bardzo urzekło. Jestem ciekawa, jak to będzie faktycznie pachniało. No i tutaj zostaje nam jeszcze ok, Focus. Mamy katalog, Focus, promocja i aha, i próbka serum. Jakaś jedna i próbka, aha, bo moje perfumy Today Tomorrow Always szły razem z tym Anew. Ok, to wszystko nam się ciekawe, jak będzie się prezentował flakonik. Ok, takie malutkie 50 ml. No i jestem jeszcze bardzo ciekawa tych Today Tomorrow Always, bo nigdy ich nie miałam. Gdzieś podobały mi się tylko i wyłącznie z kartki pachnącej. Ojej. Okej, wow, <laughs> są naprawdę duże. Nie spodziewałam się, że te 100 ml będzie aż takie duże, ale fajne, fajna kosteczka. Bardzo ładne. Super. Okej, no tego nie będę otwierała, bo to jest dla mojej mamy, dla taty też nie. I dla mamy koleżanki tym bardziej. Więc dajcie znać, co Wy kupiliście z tego listopadowego katalogu z Avon. I mam nadzieję, że zostawicie lajka, subskrypcję i będziecie czekali na następne zamówienie, które złożę już pewnie niedługo, grudniowe. Dzięki, hej!
Do ba do be do do, ba do be do do, do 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 day. Do ba do be do do, ba Do be do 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 day. Do ba do be do ba do be do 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 day.